Jestem na konferencji prasowej. Jeśli Państwo mają do mnie jakiekolwiek pytania, proszę bardzo. Macie dokładnie sześć minut czasu.
Panie prezesie, na dzisiejszym posiedzeniu zarządu dyskutowano na temat przyszłości trenera Beenhakkera.
Panie redaktorze, nigdy nie była w rozmowie, jeśli chodzi o trenera Beenhakkera. Jeśli była jakakolwiek zmiana, chciałem Państwu powiedzieć jedno. Pierwszy się dowie na pewno trener Beenhakker. Nie media, nie prasa i mam prośbę, nie spekulujcie. Nie było żadnej rozmowy, jeśli chodzi o zmianę trenera.
Panie prezesie, ja może zapytam o to spotkanie. Czy to my byliśmy tacy mocni, czy San Marino takie słabe?
Yy, powiem Państwu tak, jakbyśmy wygrali jeden zero, jeszcze byśmy ręką jak Warzycha strzelił, to by, byście mówili, że przypadek. Ja miałem dzisiaj spotkanie z Radą Drużyny i prosiłem o jedno. Jest to słaby przeciwnik, nie ukrywam. I po raz pierwszy widziałem polską reprezentację, która grała do końca. Sam wynik mówi za siebie, nie komentuję tego. W perspektywie innych wyników, jakie dzisiaj padły, yy, każda bramka może się liczyć.
Ale chyba wielkie ulgi i kamień z serca spadł, prawda, po tym spotkaniu?
Yy, Ja bym chciał takie mecze też inne oglądać. Wiadomo, że chłopcy zdali sobie sprawę, że po słabym występie w Irlandii, no trzeba było coś zrobić. I tu ja osobiście czapkę z głowy przed nimi, grali do końca. Ja rozmawiam z B H.
Ja zapytałem trenera Beenhakkera, ale nie odpowiedział.
No panu nie odpowiedział, ja powiem, powiem może inaczej, że ja rozmawiam z trenerem Beenhakkerem i nie ma takiej możliwości. Tak jak powiedziałem, pierwszy, jeśli była jakakolwiek zmiana, jeśli na stanowisku trenera, dowie się pan trener Beenhakker.
Dopuszcza pan zmianę przed końcem kwalifikacji?
Panie prezesie, Rafał Szym...
Proszę?
Czy dopuszcza pan zmianę przed końcem kwalifikacji? Czy Beenhakker na pewno zostanie trenerem?
Panie redaktorze, mamy na jesień mecze, mamy trochę czasu, mamy mecze towarzyskie, bo wjeżdżamy do Południowej Afryki w czerwcu. Na dwa mecze, jest to mecz z Południową Afryką i z Iranem. I w związku z powyższym mamy naprawdę dużo czasu, żeby ten zespół został przygotowany.
Rafał Szymczyk, Polskie Radio Kielce. Panie prezesie, czy gdyby nie dzisiejszy wynik, zwycięstwo dziesięć do zera, to informacje dotyczące trenera Beenhakkera po zarządzie byłyby dziś inne?
<laughs> Panie redaktorze, ja już powiedziałem dobitnie. Pierwszy by się dowiedział o jakiejkolwiek zmianie trener Beenhakker.
To jest